Sercem nowego smartfona Samsung Galaxy S trzy jest wyjątkowo wydajny czterordzeniowy procesor o szybkości jeden i cztery dziesiąte gigaherca. Dzięki niemu urządzenie działa płynnie i bez opóźnień. Przemieszczanie się pomiędzy poszczególnymi ekranami lub aplikacjami następuje błyskawicznie. Wyjątkowe wrażenie na użytkownikach Galaxy S trzy z pewnością zrobi funkcja Pop-up Play. Dzięki temu praktycznemu rozwiązaniu można oglądać film jednocześnie wykonując inne czynności, jak chociażby pisać wiadomości S M S bądź też surfować po internecie. Okno z filmem można przemieszczać w dowolne miejsce na ekranie, a wideo wciąż odtwarzane będzie płynnie i bez żadnych zacięć.